Cześć, cześć, cześć. W kolejnym e, odcineczku e, u Marii pięć minut. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. A dzisiaj z takiego pięknego parku. Wow! E, hej, hej, hej. Dzisiaj, kochani moi, mamy temat e, poniżania. Jak radzić sobie z poniżeniem, jeżeli ktoś e, monotonnie chce zwalić cię z nóg, monotonnie e, daje ci w kość, e, czy to dziecko, czy to partner, tak, ponieważ mamy tutaj e, masę e, ludzi borykających się z takimi problemami, tak. A więc do rzeczy. Czasem wydaje mi się, że ludzie, którzy, którym daje się wokoło, naokoło cały czas coś od siebie, cały czas się dba o kogoś, mi się wydaje, że tacy ludzie, albo nie, mi się nie wydaje. Ja myślę, że naprawdę, że tacy ludzie są ym, zbyt yy, tak pochłonięci sobą, że nie potrafią się odwdzięczyć innym ludziom, dlatego chcą więcej, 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 więcej. Yy, a dlaczego to się bierze? Z czego to się właśnie bierze, kochani? Yy, z tego, że ktoś ich tak nauczył. Tak, oni byli od dziecka nauczeni, że będą mieć więcej. Że dało się im jedną rzecz za darmo, to po prostu poprosili o następną i następną i następną i następną. No i tak powstała taka u nich zawziętość, samodyscyplina, że im się należy wszystko, że im się należy wszystko. Oni nic nie zrobią w związku z tym, żeby sami do czegoś dojść, ale będą szli po trupach, aby właśnie zedrzeć nawet naj, najbardziej skórę z drugiego człowieka, ale żeby ten człowiek dał mu wszystko, tak? Nie pozwólmy na takie rzeczy, nie pozwólmy na takie traktowanie. Nie dajmy sobie ma- manipulować innymi ludźmi. Wydaje mi się, że potrzeba siły, potrzeba motywacji, potrzeba wsparcia do tego, aby powiedzieć nie. I tutaj nam objawia się asertywność. Asertywność polega na tym, aby zacząć uczyć się mówić nie.
E, tak, kochani, jest to jedna z ważnych rzeczy w naszym życiu. E, przeszłam troszeczkę kursów, po, poczytałam trochę książek i wiem, że tego nie było za mało w moim życiu, e, dlatego teraz w moim życiu już wiem, że nie będę sobie pozwalać na manipulacje, ponieważ jestem, mam godność swoją, mam swoją wartość i tutaj absolutnie nie może nikt mną, moimi uczuciami manipulować i mówić, że ja mam robić coś, co on chce, tak? Jeżeli masz taką osobę w swoim życiu, mm, musisz, musisz otworzyć się i musisz powiedzieć w końcu nie na, na te różne rzeczy. Wiem, że w przeróżnych związkach dochodzi do przemocy, dochodzi do różnych rzeczy. Dlatego najlepiej, moim zdaniem, najlepiej uwolnić się od takich osób. To są toksyczne osoby, to są osoby, które będą zatruwać ci życie. I nie ma uprość dla takich osób. Nie. Jeżeli jeden raz krzywdzi, jeden raz powie, że nie jesteś wystarczająco dla niego, że nie dajesz y, mu tyle, ile chce, temu drugiemu człowiekowi, y, i chce więcej, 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 z miesiąca na miesiąc, to nie ma przyszłości w takim związku. Trzeba uciekać y, i trzeba również z dziećmi y, ostrożnie podchodzić, ucząc ich, że muszą zapracować na przykład na zabawkę, że muszą zapracować na to, aby mieć jakikolwiek prezent od ciebie. Bo jeżeli nauczysz tego to dziecko ciągle dawania wszystkiego za darmo, tak po prostu idziesz do sklepu, kupujesz, no to będzie chciał więcej, więcej i więcej. Nie pozwólmy na to, ponieważ w przyszłości to dziecko będzie miało problemy. Będzie manipulować innymi osobami, a nikt tutaj tego nie chce, tak? Yy, dlatego mam nadzieję, że dodam, do, dodawam to wideo właśnie troszkę wartości yy, i będziecie mogli z niego skorzystać na przyszłość. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło.